Dlaczego zdecydowałaś się przyjechać na zlot BMW?
Bo jeszcze od czwartego roku już teraz pod rząd, byłam tutaj w ciąży z takim brzuszkiem, kocham to i tutaj przyjeżdżam dzięki mojemu facetowi. Mężowi już teraz.
Jesteśmy tutaj co każdy zlot i po prostu nam się podoba zawsze.
Bluzy wskazują na to, że BMW ukochaliście.
Tak, kochamy już od bardzo dawna, już od niepamiętnych czasów. Cały czas BMW.
Bo nie wiem jak pani, ale najlepsze perfumy to jest smród spalonej gumy.
Zapach palonej gumy!
Jakie atrakcje przewidzieliście dla uczestników tegorocznej majówki?
Jak co roku jest bardzo wiele atrakcji. W tym roku staramy się to troszeczkę zmienić, dlatego też połączyliśmy się z imprezą Drift Open, więc jakby tych głośnych atrakcji jest coraz więcej. No ale standardowo będzie Youngtimer na przykład, multimedialne auto, najładniejsze auto majówki, no i tego typu konkursy. I mamy też w tym roku konkurs Miss. Będziemy wybierać Miss majówki z publiczności. Także no jest troszeczkę coś innego w tym roku, ale gdzieś tam pozostajemy cały czas w tej konwencji majówkowej, którą robimy już od wielu lat.
Uczestnicy tegorocznej majówki mogą wziąć udział także w afterparty.
Tak, robimy afterparty. W tym roku odbędzie się ono w klubie Underground na toruńskiej Starówce. Dlaczego tak? Dlatego, że no, pogoda jest w tym roku jest bardzo fajna, ale jest trochę chłodno i wieczorem będzie gdzieś tam zimno, więc stwierdziliśmy, że fajnie by się ogrzać przy czymś może mocniejszym niż herbatka wieczorem. No i razem robimy sobie taką integrację właśnie w Undergroundzie.
Skąd przyjechaliście?
Okolice Łowicza, miejscowość Kiernosia, jakieś 160-170 km stąd.
Chciało wam się przyjechać z tak daleka?
No, u nas pogoda dzisiaj bardzo nas zniechęcała, ponieważ bardzo padało, no ale jak widać opłacało się.
A czym przyjechaliście do Torunia?
Jest tutaj BMW kolegi Jacka, sześciocylindrowy silnik, jest czym pojeździć.
Czym przyjechaliście na zlot BMW?
BMW E32, 3,5 litra, 91 rocznik.
Druga po kobiecie, <laughs> tak w domu, więc moja ukochana, mam nadzieję, że zostanie ze mną do końca moich dni.
Co przyciąga na tą majówkę?
Znaczy ogólnie dla mnie klimat i tak jak powiedziałem wcześniej, dla mnie to jest taki katalizator, że cały rok później zero wakacji, nie trzeba nic. Po prostu ten klimat tutaj, te samochody, no jestem fanatykiem, uwielbiam tą markę i nic więcej nie można dodać. Każdy wie, jak w tym siedzi, to o co chodzi, tak?
Niezła kolekcja mandatów. Za co te mandaty?
No te mandaty właśnie dostałem przed samym wjazdem tutaj na plac. Policja stwierdziła, że były za szerokie felgi, opony, brak rejestracji z przodu, z tyłu, brak pasów i za głośny wydech.